W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób zmienić intro, czyli wyświetlany na wyświetlaczu e, tekst w stanie spoczynku centrali. W celu konfiguracji ustawień panelu serii Inspiro musimy uruchomić program z serii X siedemset. W pierwszej kolejności musimy wpisać hasło instalatora, które w standardzie usta- jest ustawione jako cztery ostatnie cyfry numeru seryjnego widoczne na odwrocie urządzenia. A następnie klikamy odczyt ustawień. Po odczycie ustawień przechodzimy do zakładki parametry centrali. Tutaj w środkowej części ustawiamy e, tekst intro. W standardzie w naszych produktach jest ustawiony napis A C O. I tak jak widzicie, mamy pięć pól. W każdym z nich możemy wpisać maksymalnie sześć znaków, liter, małych, dużych bądź cyfr. Wyświetlane intro możemy ustawić na e, dwa sposoby. Albo przeskakujące po sobie wyrazy, albo efekt jakby przewijania e, chociażby dłuższej nazwy ulicy. E, więc tak, jeżeli chcemy ustawić przeskakujące po sobie słowa, to załóżmy zrobimy firma A C O, ulica numer siedem. I tutaj pod spodem możemy jeszcze ustawić tempo przewijania. Ja chcę, żeby to było szybciej, więc na przykład zmienimy sobie na trzy. Po zapisie ustawień widzimy na wyświetlaczu, że przeskakują nam słowa jedno po drugim. Natomiast jeżeli chcielibyśmy uzyskać efekt przewijania e, na przykład dłuższej, e, dłuższej nazwy ulicy, musimy to zrobić w następujący sposób. Na, do tego przykładu użyjemy nazwy ulicy Kopernika. E, tak jak powiedziałem, maksymalnie sześć znaków możemy umieścić, więc robimy coś takiego. K, O, P, E, R, N, czyli sześć liter, więc w pierwszym okienku wpisujemy Kopern i teraz w następnym musimy przesunąć już o jedną literę do przodu, czyli zaczynamy od litery O. O, P, R, N, I i lecimy tak dalej. W następnym znowu omijamy pierwszą i zaczynamy od następnej. K, R, N, I, K, A. I tu na przykład sobie na samym końcu zrobimy e, też nazwę ulicy i tutaj zaczynamy sobie R, N, I, K, A, siedem. Zapiszemy sobie ustawienia. I teraz widzimy efekt przewijającej się nazwy ulicy. W taki sposób właśnie konfiguruje się intro w ustawieniach paneli Inspiro.